Na warszawskim powiślu przy ulicy Czerwonego Krzyża 6 stoi kamienica, która od ponad wieku towarzyszy miastu. Jej mury niosą pamięć dawnych czasów i wyjątkowy charakter, jakiego nie znajdziemy w nowym budownictwie. W jej wnętrzu czeka mieszkanie o powierzchni 115 metrów kwadratowych. Cztery pokoje, Dwa wejścia i sufity wysokie na ponad 3 metry. To przestrzeń, która potrzebuje odnowienia i kogoś, kto nada jej nowe życie. Czerwonego Krzyża 6 adres, w którym historia spotyka się z przyszłością. Biuro Nieruchomości Properton Nieruchomości Premium to nasze środowisko naturalne. Warszawskie Powiśle. Historia kamienicy przy ulicy Czerwonego Krzyża 6. W styczniu 71 roku na świat przychodzi Piotruś. Już w lutym rodzice przynoszą go do tej kamienicy. Jak bardzo Piotruś będzie uczestniczył w życiu mieszkańców? O tym dowiemy się za chwilę. A co wydarzyło się 54 lata później? Już za moment. To właśnie w tej kamienicy spędziłem pierwsze 23 lata swojego życia. I wszystkie najcieplejsze wspomnienia z dzieciństwa wiążą się z tym adresem. Kiedy po. 54 latach swojego życia, zobaczyłem, że w tej kamienicy jest mieszkanie do sprzedania, natychmiast się nim zainteresowałem i przyjąłem je do swojej oferty. Kiedy pokazuję, klientom potencjalnym to mieszkanie, potrafię powiedzieć wszystko na jego temat, i całej kamienicy. A kiedy mnie pytają, albo dziękują po spotkaniu za to, że tak wyczerpująco odpowiedziałem mimo wszystkim. I pytają, skąd taka pasja u mnie. Odpowiadam, że do tego spotkania przygotowywałem się 54 lata. Zadzwon do mnie, Piotr Wanker. Telefon 533 947 304. Jestem do Twojej dyspozycji. Zapraszam.